Dziś zebrałem siłę, żeby wstać z fotela, który zna każdy mój dzień, do okna otwartego na świat. I przez nie wszystko wróciło jak sen. Ona przy mnie bez słów, tylko blisko. Objęła mnie cicho, jak się tuli cień. Płakałem, patrząc na liście i słońce, jakbym był tam, choć wciąż w tym samym miejscu. Czuję znów zapachy dawno zgubione, kwiaty, skoszona trawa, wiatr z ogrodu. Nawet te surowsze nuty dziś coś znaczą, jakby każda woń była wyczekana. Jeszcze tam wrócę, choć nie wiem kiedy. Do dźwięków ulic, do śmiechu dzieci, do krzyku mew i gruchania gołębi, do świata, co czeka tuż za ścianą. Jeszcze tam wrócę, nie dziś, nie teraz, ale nie zniknął mój cień na schodach. Drzwi są zamknięte, ale nie na zawsze. Wciąż słyszę echo tamtych kroków. Czasem przez szybę widzę cień gałęzi, coś się w słońcu rusza. I wtedy przez sekundę wiem, że wszystko jeszcze może wrócić. Nie czuję już zapachu psów, ani porannej kawy w biegu, ale to wszystko gdzieś tu jest, za rogiem w przyszłym biegu. Jeszcze tam wrócę, choć nie wiem kiedy. Do dźwięków ulic, do śmiechu dzieci, do krzyku mew i gruchania gołębi, do świata, co czeka tuż za ścianą. Jeszcze tam wrócę, nie dziś, nie teraz, ale nie zniknął mój cień na schodach. Drzwi są zamknięte, ale nie na zawsze. Wciąż słyszę echo tamtych kroków. To nie jest koniec, to tylko pauza, jak oddech przed kolejnym dniem. Jeszcze zapalę kiedyś słońce na swojej twarzy, wiem, że wiem. Już zapomniałem, jak to jest, ale nie przestałem chcieć. Jeszcze tam wrócę, może powoli, ale zrobię pierwszy krok już przy oknie. Jeszcze tam wrócę, choć nie wiem kiedy. Do dźwięków ulic, do śmiechu dzieci, do krzyku mew i gruchania gołębi, do świata, co czeka tuż za ścianą. Jeszcze tam wrócę, nie dziś, nie teraz, ale nie zniknął mój cień na schodach. Drzwi są zamknięte, ale nie na zawsze. Wciąż słyszę echo tamtych kroków. To nie jest koniec, to tylko pauza, jak oddech przed kolejnym dniem. Jeszcze zapalę kiedyś słońce na swojej twarzy, wiem, że wiem.
Już zapomniałem, jak to jest, ale nie przestałem chcieć. Jeszcze tam wrócę, może powoli, ale zrobię pierwszy krok już przy oknie.